Chińczycy. Jest ich ponad miliard trzysta milionów skupionych w pięćdziesięciu sześciu grupach etnicznych. Jakimi się jawią turyście, który przebywa w ich kraju zaledwie dwa tygodnie? Zadziwiają przybysza z Europy pracowitością, grzecznością, uśmiechem, wrzawą w zwiedzanych miejscach i skupieniem podczas ćwiczeń tai chi, jak tu na piwoniowym skwerze w Luoyang. Przychodzą w to samo miejsce codziennie, o tej samej porze, w tym samym składzie i przez jakiś czas zamykają się na otaczający ich świat. Ćwiczenia tai chi mają silny związek z chińskimi systemami religijno-filozoficznymi, a każdy ruch ma swoje znaczenie. Współczesne tai chi ma głównie aspekt zdrowotny i pozwala na zachowanie kondycji psychofizycznej. Ci ludzie ćwiczą grupowo lub samotnie, nie zważając na gapiących się turystów i przechodniów, którzy mijają ich obojętnie. Taki widok tu nikogo nie dziwi. Są różne style tai chi. Z prowincji Henan, w której leży Luoyang, wywodzi się styl Chen Tai Chi. Jego twórcą był Chen Wantin, dowódca wojsk prowincji. Są to między innymi ćwiczenia z bronią, z mieczem, włócznią, kijem lub halabardą. Tu widzimy z bliska taki miecz służący do ćwiczeń. Nad grupą ćwiczących czuwa instruktor, mistrz stylu Chen, który udziela wskazówek, w jaki sposób należy prawidłowo ćwiczyć. Ćwiczyć można również z włócznią. Tu też przydadzą się cenne wskazówki starego mistrza. Zresztą ćwiczyć na tym ukwieconym skwerze można w przeróżny sposób, na przykład z bączkiem lub z biczem. Ćwiczenia ruchowe w połączeniu z muzyką zobaczymy rankiem w Luoyang Oraz wieczorem na pekińskiej ulicy. To częsty widok. Ćwiczą dorośli, młodzież, kobiety i mężczyźni. To sposób na ucieczkę od trudów życia. Czasem w rękach ćwiczących pań, a nawet panów pojawiają się rekwizyty, na przykład kolorowe wachlarze. Przygląda się temu dumna mama z pyzatym chłopczykiem. Ma szczęście, że to chłopiec. Będzie miała na starość opiekę. W Chinach bowiem opiekę nad starymi rodzicami sprawują dzieci. Polityka jednego dziecka spowodowała to, że każda rodzina chce mieć chłopca, bo to syn zostaje na starość z rodzicami. Córki wychodząc za mąż idą do domu teściów. W Chinach na stu siedemnastu mężczyzn przypada sto kobiet. To też wynik polityki jednego dziecka, która prowadzi do negatywnych skutków społecznych. Za urodzenie drugiego dziecka grozi kara finansowa. Dla bogatych nie stanowi to problemu, lecz biedni często porzucają swoje dzieci, a nawet posuwają się do dzieciobójstwa. Może ta mała urocza kokietka doczeka lepszych czasów dla dziewczynek? Dzieci towarzyszące rodzicom są zadbane, ładnie ubrane i kochane. Czy jako jedynakowie będą egoistami? To nie są z całą pewnością dzieci porzucone w przytułku. Są szczęśliwe, uśmiechnięte i radośnie odpowiadają na moje gesty powitania. Tej niewielkiej grupce towarzyszą aż cztery przedszkolanki. A to już kolejna chińska specjalność – odsłonięte pupy w rozciętych spodenkach bez pieluszek. Można w każdej chwili ulżyć dziecku wprost na chodniku lub trawniku. Też to nikogo oprócz nas nie zdziwi. Chińskie dziewczynki i dziewczyny wprost uwielbiają robić sobie zdjęcia w ludowych bądź historycznych kostiumach. Wypożyczalnie sukien znajdują się w każdym miejscu uczęszczanym przez turystów. Można również wypożyczyć przeróżne rekwizyty, na przykład parasolkę lub miecz. Fotografowie mają pełne ręce roboty i starają się uchwycić te chwilowe modelki w najbardziej interesujący sposób. Takie zdjęcie można później wysłać swojemu chłopakowi, a wtedy kto wie.
Może się to skończyć taką czerwoną suknią ślubną w Suzhou lub białą w Szanghaju na tle perły Orientu. Chłopcy nie mają wielkiego wyboru, jest ich o wiele więcej niż dziewczyn. Siedemnastce z nich na każde sto zabraknie żony. Marzą więc o takiej karierze, jaką zrobił Bruce Lee i Jackie Chan. Wylewają codziennie wiele potu i katują swoje ciało w licznych szkołach walki wokół klasztoru Shaolin. Będą mieli szczęście, gdy trafią do policji, wojska lub w ostateczności jako ochroniarze. Nieliczni będą mogli występować na takich pokazach jak ten. Może któremuś z nich uda się wystąpić w filmie walki? Ora et labora, módl się i pracuj, głosi benedyktyńskie hasło. Z pierwszą jego częścią jest w Chinach różnie. Blisko pięćdziesiąt procent społeczeństwa chińskiego jest ateistyczne. W Chinach wykształciły się systemy filozoficzne taoizm i konfucjanizm, które nie są religiami. Duży wpływ w Chinach uzyskał buddyzm i jego tybetańska odmiana lamaizm. Liczba buddystów jest trudna do oszacowania, ale w każdej z odwiedzanych przez nas buddyjskich świątyń spotykaliśmy modlących się wyznawców. I byli to zarówno ludzie w starszym wieku, jak i młodzi. Ale nawet buddyzm trudno nazwać religią, bo to jest raczej system filozoficzno-etyczny. Jego założycielem był widoczny tu Siddhartha Gautama, żyjący w latach pięćset sześćdziesiąt do czterysta osiemdziesiąt przed naszą erą, książę z rodu Siakiów. Już osiemnaście lat po śmierci proroka Mahometa do Chin zawitał wraz z kupcami arabskimi islam i dziś ma tu około trzydzieści milionów wyznawców. Silnie zakorzenił się w Chinach system filozoficzny stworzony przez Konfucjusza. Dziś ma on swoje świątynie, jak ta między innymi w Nanjing.
Jest patronem nauki, więc to tu przychodzą prosić o wstawiennictwo ci, których czekają trudne egzaminy. Nie zaszkodzi więc tak na wszelki wypadek zapalić kadzidło przed jego świątynią. Chińczycy są bardzo przesądni. Warto więc wykonać wysokie progi, aby zatrzymać złe duchy, bo wiadomo powszechnie, że poruszają się one przy samej ziemi. Mostki muszą być zygzakowate, bo duchy mogą poruszać się wyłącznie w linii prostej. Wejścia do świątyń powinien koniecznie bronić przed złymi duchami strażnik o groźnym wyglądzie, taki jak ten w klasztorze Shaolin. Bez pracy nie ma kołaczy. To polskie przysłowie Chińczycy wzięli sobie do serca bardziej niż my. Pracują ciężko, niekiedy bardzo ciężko, czasem wręcz jak niewolnicy. W dzień, czasem w nocy, na dwie lub na trzy zmiany. Burzą to, co stare, już niepotrzebne i przeszkadza, oraz wznoszą nowe. Chiny to jeden wielki plac budowy. Pracują od rana do wieczora na plantacjach herbaty, ale uśmiechają się, gdy filmuję. Dbają o to, aby przechodnie i turyści nie byli głodni. Za dziesięć juanów oferują szaszłyk z larwy jedwabnika lub smażoną rozgwiazdę wieczorem na pekińskiej ulicy. W muzułmańskiej dzielnicy Xi'an sprzedają placki z pysznym nadzieniem lub inne potrawy smażone w wokach. Oferują wypiekane na miejscu ciasteczka i słodycze przy kanale w Luzhi. Chińskie kobiety obwożą turystów po kanałach i mają jeszcze ochotę przy tym śpiewać, licząc na drobny dodatkowy datek. O czystość na kanałach i stawach przez cały dzień dbają tacy jak ten mężczyzna. Gości hotelowych wita się tu z uśmiechem i wydaje się, że nie jest to uśmiech wymuszony. A tam kucharz na oczach biesiadników zgrabnie pokroi kaczkę po pekińsku.
Gdy jedni Chińczycy ciężko pracują na kawałek chleba, inni zwiedzają i wypoczywają. Tak jest w każdym innym kraju na tym najlepszym ze światów. W wolnym od pracy czasie można więc pospacerować, zrobić zakupy albo stać w tych ogromnych miastach w długich korkach. Lecz nie samym chlebem człowiek wszak żyje. Można więc usiąść w pięknym ogrodzie Li w Wuxi i namalować taki widok. Wcześniej jednak w takim sklepiku należy zaopatrzyć się w tusze, papier i pędzle do malowania i kaligrafii. Można też wysłuchać koncertu zespołu grającego na starych chińskich instrumentach w świątyni Konfucjusza w Nankinie. Jacy więc są naprawdę Chińczycy, niegdyś odgrodzeni od świata tym potężnym murem? Zwyczajni, tacy jak my. Tylko że my czasem nie potrafimy się cieszyć z tego, co mamy, tak jak ten uśmiechnięty staruszek na rolkach, kręcący piruety dla własnej przyjemności na Nanjing Street w Szanghaju.